My mamy w sobie. No giń! Co ty, kurde hopie? No to było proste bardzo. I teraz, czy ja to zrobię w dwie rundy? No na pewno nie. Ktoś to dopiero 4 sobie 4! 4 betonie. To znaczy co? Ja wiem, że gość się odpali, a więc... Czy to jest ta Jackie, która jest awkiem totalnym? Kurde! No, 9, 9. No i tu się dziwisz, chłopie. Kurde. Słuchajcie, teraz coś mi się zbagowało, bo gadałem przez telefon. A więc wracam teraz za chwilę, no chyba już w innej rundzie, bo o kurde, ale bugi, o Boże! Dobra. Słuchajcie, to się chyba nie liczyło z tego, co jestem pewien. Tak. Z tego, co jestem pewien. Co to miało być? Myślę, że to się nie liczyło. No i miałem rację. Dobra. Teraz. Szybkie, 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 szybkie. To jest, ja to już teraz robię na szybko, ja się teraz nie przejmuję niczym. Aha. Dobra. Około 5000 już zadałem. Na pierwszym strzale. Kurde, jestem dobry. Nie, panie Frank. Giń, giń. I widzisz, już 6000 zadałem, około 10 000, sorry. Ja nie chcę trafić w żadnego innego typa, tylko chcę trafić tutaj, żebyśmy mieli tutaj bardzo fajne, ładne tutaj takie, wiecie, odstępy, jak to powiedzieć. Nie, nie użyłem mojego małego koleżki. A chciałem bardzo. O kurczę. On tutaj ulta wali. Pani, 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 panowi, pani, panowi, pani, panowi, pani, pani, tutaj się... Nie przychodź tutaj, pani. Pani. To jest prawdziwy Leon. Dzień dobry. No i wygraliśmy! 30 tysięcy, nie? Już mam 45, słuchajcie. O kurczę. Pan tutaj, pan, co ja go znam tutaj.
Pan tutaj, co ja go znam. Ten, na którego czekałem. On tutaj gra. Słuchajcie, pan Basebal Piechur. Kolega. On gra teraz. Ale w co? I dlaczego? I po co? Znaczy, po co każdy wie, ale... Pani, na solo. Na solo, pani. Pani. Zabije cię ta szelka. Zabije go ta szelka, 100%. Zabiła go, nie? Zabiła go, powiedzcie. Nie, nie zabiła go. A co on próbuje robić na tym? Ogólnie on pampkę dzisiaj trafił, a więc... Ciekawie. Pan w krzakach tutaj, panie, nie, panie, pani, pani, uważaj lepiej, pani. A pani Rosa tutaj widzę nieugięta. Leci na piechura. I co ty, chłopie, robisz? Chłopie, bot. Bot. Mógł zaatakować. No ale nie zaatakował. Bo to bot. I teraz zobaczcie, zamiast do tyłu poleci tutaj, na oto tą pampkę. To jest bot na 100%. Tak, on teraz nie wie, co zrobić, bo jest w krzakach. No to jest typowy bot. Nie wiem, jak bot se dał nick, ale to jest bot. No zobaczcie, on se stoi, kurde, ledwo co chodzi, kurde, on nie ma lagów, uwierzcie. Dajesz, dajesz, szybko, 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 robimy to, robimy to. Dobrze, dobrze. A ja, dobra. Gramy. Dobra. Gramy, gramy, szybko, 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 szybko. Ja to zaraz będę miał, to zaraz będę miał, to zaraz będę miał, to zaraz będę... Co on tam gada? Pisze. No coś pisze. Ale co? Odwrócę się do niego. Ja jestem duży. Co, co? Heja. Ja tu wyślę motkę. Taką piękną. Jezus, myślałem. Coś. Zaraz, jak? Ktoś go ma? Zaraz, co kurde? Co jest? Ktoś ma Chestera i Greya już. Jak to jest zrobione? Aha.
<laughs> To będzie długa rozgrywka. Słuchajcie, on nie wie, że mi zostało jeszcze 50 tysięcy. On jeszcze nie zagrał chyba o to. Chyba. A więc no dziwne. I co? Dobra, słuchajcie. Lecimy z tym. Czy ja to dam radę zrobić szybko? W miarę. O, ktoś go ma! Ktoś go ma, panie, panie. Słabo, no nie wygrywa tego. Gość ewidentnie. A ktoś tu ma pana. No prawie go rozwaliłem, no dobra, okej. Prawie. A tu jest gość na Star Powerze, to jak ja mam to jak my mamy to wygrać? Ale lagi, ale lagersy, ale lagersy, ale lagersy fast, ale lagersy mocno. Co? Nie no, ten jego teleport jest OP. Ja go chcę, ja go pragnę. Tego te... <laughs> Co to? A ja ogólnie od razu robię tego typa w minutę, nie? Piu. Fajnie, piu. No kurczę. Czemu mi się skończył ult? Mój biedny. No i leżysz, chłopie. A ten gościu jest słabszy niż mój Nani, a więc łatwo mi go pokonać, ale trudno mi go zdobyć. Ale słuchajcie, ta runda kolejna i już go mam na 100 tysięcy procent. Na 100 tysięcy procent już się uda teraz. Nie konkretnie teraz w tej rundzie, ale w kolejnej... <gasps> O kurde. W kolejnej rundzie już tak. Ta, w kolejnej rundzie już go mam. Czy on kliknął, że zagra jeszcze raz? Jak tak, to przykro mi. Chyba że ma lagi. Dobra, ma lagi. Jednak. Albo wyszedł. Co? A? Łe. No co ode mnie? Co jest? Przykro, przykrość. A, gra się w trybie offline, no nieźle. <laughs> Zagrałem z nim w jedną gierkę i już papa. No, przykro mi się zrobiło.
Ale walić to. Patrzcie to. Czy ja już teraz go odblokowałem? Oto jest pytanie. Za milion punktów teraz tak. Teraz tak. Teraz bardziej tak. Teraz przegrałem. Rundeczkę. Może przegrałem, chyba nie. Chyba tak? Nie, no wygram to. W sensie fajnie było wygrać rundę i zadymiarza w jednym, ale tak się chyba nie da. Niestety tylko rundę chyba wygram. Przykro. Runda do być dobra. Nie, no zabił mnie. Nienawidzę go. Niech się wali. Sima, no sima, sima. Kurczę. Te Jackie chyba zadała rekordową ilość obrażeń. No nie no, panie. Panie megaboxowy Darylku. Panie, co ma pina Megabox Daryl konkretnie. Przecież my tutaj musimy być, bo tutaj jest nasza strefa, którą musimy przejąć, bo jeszcze nie przejęliśmy, a musimy. Bardzo mało brakuje. Nienawidzę, jak ten typ mnie bije. Dlaczego mnie bijesz? <laughs> Nie! No i wygrali. No nie. No dobra. Może i wygrali. Ale postać. Dobra. Mam screena. To się liczy. Help me. Ej, ale to jest nie fair. Wiecie dlaczego? Ja w poprzednim karneciku moim kochanym miałem tutaj 500. I takie rzeczy miałem. Teraz nie dostałem tych rzeczy. To jest chamstwo w biały dzień. Tutaj też nie dostałem nagród. A to też jest chamstwo w biały dzień. I to takie fest, fest, fest. Więc coś mi się tu nie zgadza. No, nowy spray Grey, bardzo bym go chciał, ale go nie kupię. Ha. Beka. Nowy zestaw odznak.
No chcieli, przecież nie kupię sobie do niego. No czemu to jest droższe? Bo co, bo to jest gorsze i lepsze? Jak tak można? O kurde! Uciekinier Grey. Ale ja go muszę mieć. Kurde. Za ile nowy sezon? 20 dni? Może? Ja myślę, że sobie może doładuję te 11, te 30 gemów. Tak, lecimy. Jestem bokiem. <laughs> Robię to, nie ma szans. Muszę mieć tego skina. Może nie jest jakiś fest ładny, ale dodaje mi skilla. Muszę mieć szary nick. Taki ponury taki. No i słuchajcie, teraz można grać, nie? Na solo, bo czemu nie? I tutaj misję i będzie... Nie ma tutaj... Zbiorę klejnotów od razu sobie walnę. Jaką misję będę miał? No i okej. Piąty poziom mocy. Świeża postać, kurde. Nie wierzę, jeszcze ze skinem. Nareszcie udało się w drugiej części, ale co z tego? Nie wierzę w to. Już nowa postać, a dopiero wyszła, słuchajcie. Już tej postaci nie lubię, szczerze mówiąc. Ma strasznie dziwny atak. Nie pochwalam tego. Patrzcie to. O ty kurde, panie. Ale to było OP. Ale musicie przyznać, że to był mega kombos. Pani, ja tu wchodzę. Nara. Kurde, ale to jest mocne. Myślałem, że ten Daryl wejdzie mi pod koła. Jest, pokonałem go. 6 Power Cubesów. Nie ogarniam gry tą postacią, a już mam do niej skina, co jest? Słuchajcie, pierwszy raz zrobiłem tak, że dostaję postać i od razu do niej skina kupuję. Nie, nigdy tak nie robię, no bo wiem, że nie zawsze postać jest dobra. Hopie, no jakby on mnie teraz chciał zabić, to by był...
Hopie, leć do tego debilu, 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 debilu. Ale idioci, ale debil. Ale D, ale D. Ale D, ja nawet nie mówię. Patrz, to jest taki bot, że on mnie nie widzi nawet. Ale bot, ale bot, ale bot Adam. Bot Adam. Bot Staś. Giń! Giń! Ale combo sam uwalnąłem. I patrzcie to jest najmocniejsze. Słuchajcie. To jest jedna z mocniejszych postaci w tej grze. Naprawdę, bez jaj. Ona się nada na wszystko. Jeszcze skina mam, kurde, ale fajny jest ten skin. W sensie, nie wiem ile on daje do zwykłej postaci. Ale na pewno sobie takiego wolę niż zwykłego. No i ładnie. No i teraz w temacie. Patrzcie. Uciekinier Grey. Jaką on ma koszulkę? Jak nie ma skina. Aha, taką. No inną na pewno. Czy ja jestem lokalnie w zadymiarzach Greyem na przykład najlepszy? Czy jestem... Nie, nie jestem. <laughs> Nieźle. Dobra, słuchajcie, żeby zdobyć misję, jeszcze dwie rundy na tym. I jeszcze jedną rundę zrobię na tym na solo, sprawdzę, czy wygram. Kurczę, nie ma głosu. Co? Jak ktoś tu ma pana, którego ja bym chciał mieć bardzo. Ktoś tu ma mokrego Stasia. To znaczy co? No oni już atakują w tym etapie. Oni już atakują teraz. O kurczę, on mnie zabiją? Nie zabijesz mnie. Amator. Ha. Chciałabyś ze mną wygrać. Ej, ten Brock, powiedziałbym, że jest ogarem totalnym, masterchefem, ale nie jest jednak. Nie, on, dlaczego on mi przypomina Byrona? Ta postać, którą ja teraz gram. Ten clown to jest takie połączenie lekko trochę Leona, ale ten, którym ja gram, jest takim mega Byronem. Taki dowalony Byron.
Z tych krzaków do tych. O kurczę, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, co ja odwaliłem, co ja odwaliłem. Ja pierniczę, nie. Żyć. Błagam cię, Boże. Koko. Zginął. Zbieram to. Nara. Gin. Gin. Gin, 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 gin. Nara. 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 I druga ranga. Za ile będę miał to? Okej, czas na trzecią. Piu, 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 piu. Nara, gościu, gin, gin, śmieciu. Gin. Gin, I kill you. I find you and I kill you. Kurczę, nie wierzę, że mityczna postać była za darmo. No ale to pewnie dlatego, że taka duża zmiana w tej gierce. Wiecie co? Ta postać nie jest na blisko, ale też nie jest na daleko. Ona jest i na to, i na to. A jednak wydaje mi się, że tą postacią lepiej się gra na blisko. No bo wtedy zawsze trafisz, a na daleko to ktoś może się odsunąć i masz zero szans na trafienie. No więc ja bym tą wolał, żeby ta postać była na blisko. I bardziej właśnie jest na blisko. Moim zdaniem. Nawet... No. Ale go tył zajechałem. No i to się, słuchajcie, nazywa player 113. Jakby typ walnął w pociąg i ten pociąg by przyjął wszystkie jego, wiecie. No te kule, to bym się zaśmiał, ale nie użył w ogóle. I misja wykonana. I tak misję dostałem. To teraz jeszcze szybko jest solo, lekko przyciszę. No i to tyle, bo ten odcinek już trwa długo. Bardzo długo. Ale było warto, mam nadzieję, nie?
Teraz każdy ma takiego fioła na punkcie tej Penny. O kurde, zginąłem. No i jakim cudem? Nie zabiła mnie. Ej, co jest? Piu. Siema, kolcik. No sima, sima. Nie ma. Chciałeś mnie trafić? Chciałeś mnie zabić? Co ja ci zrobię? Siódme? Żarty? Nim się nie da grać, ej, to jest kamper. Patrzcie, pokażę wam. Gdy wychodziłem na Colta, zginąłem bardzo szybko. Pokażę wam mnie, jak będę kampić. Ale pozdobywam kilka power cubesów, bo się przydadzą mi do życia. A to gościa to ja robię w minutę. No ty śmierdzielu, głupi idioto, śmieciu. Nienawidzę cię. No i co? Giń. Giń. A giń. Zobaczcie, mam więcej HP, niesamowite, nie? Słuchajcie, iść na Colta to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić w tej grze. A ta postać jest najgorszą postacią. Ta postać jest fest dobra w 3 na 3. Ale jest fest słaba w takich trybach jak solo, kurde, takie rzeczy. To tylko na pierwszych pucharkach tak można ją koksić. No dobra. Odblokowałem nową postać. Kurczę, jednego pucharka do tego mi zabrakło naprawdę. No to się nazywa niefart. Nowa postać, od razu skinek. Jestem w trakcie odblokowywania Chestera. Więc jest naprawdę dobrze, trzymajcie się. Dajcie znać w komentarzu, czy już macie odblokowaną właśnie tą postać. Cześć!